Chcesz wyglądać jak facet z formą, ale nie masz czasu żyć jak kulturysta? Jeśli tak, to ten film jest dokładnie dla Ciebie. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski, jestem trenerem personalnym i pomagam facetom po 30 zbudować estetyczną sylwetkę i rzucić zbędne kilogramy. Bez głodówek, bez 6 treningów tygodniowo i bez jakichś magicznych triczków. Bo prawda jest taka, nie musisz trenować jak kulturysta, żeby wyglądać jak facet z klasą. Co więcej, dla facetów po 30 klasyczne fitnessowe podejście po prostu nie zadziała. Za dużo cardio, za mało mięśni, za duże plany treningowe, za mało regeneracji. A przecież chcesz wyglądać dobrze w t-shircie, mieć siłę dla dzieciaków i pracy i zrzucić brzuch, ale nie kosztem życia. Dlatego dziś pokażę Ci, jak trenować, żeby wyglądać świetnie, bez startowania w zawodach, co zmienić, jeśli chcesz efekty, a nie zakwasy i co zrobić, jeśli masz tylko 2-3 dni na siłkę w tygodniu. I pierwsza sprawa to nie musisz trenować 6 razy w tygodniu. 2-3 treningi wystarczą. Masz pracę, dzieci i obowiązki? Na pewno masz. I nie musisz trenować codziennie. 2-3 solidne sesje w tygodniu to wszystko, czego potrzebujesz, jeżeli chcesz wyglądać jak grecki bóg, a nie jak kulturysta na scenie. Brzmi zbyt dobrze, żeby było prawdziwie? I to właśnie dlatego 90% gości nie robi formy, bo robią za dużo, za często i byle jak. Bo ciało nie nagradza ilości, ciało nagradza jakość. Możesz trenować 2 razy w tygodniu i wyglądać lepiej niż ktoś, kto siedzi na siłowni 5 razy w tygodniu. Ale musisz trenować po prostu mądrze. Jak to wygląda u moich podopiecznych? Od 2 do 3 treningów całego ciała w tygodniu, 60-90 minut każdy, konkretny plan, progresja siłowa i zero cardio na siłę, zero spalaczy i zbędnych supli. Bo twoim celem nie jest bycie zmęczonym, tylko twoim celem jest mieć sylwetkę, którą lubisz. I jeżeli to brzmi jak coś, co cię w ogóle interesuje, to kliknij suba i daj znać w komentarzu, ile ty realnie masz czasu na trening w tygodniu. Zrobię odcinek dla tych, którzy mają tylko 2 dni. A w kolejnym punkcie pokażę Ci, dlaczego nie musisz robić martwego ciągu, żeby mieć wielkie plecy. I też pokażę, dlaczego trening siłowy nie równa się trening sylwetkowy. Bo nie musisz robić 180 kg w martwym ciągu. Musisz wyglądać, jakbyś mógł to zrobić. I to jest różnica, której nikt Ci nie powiedział, bo wygląd nie równa się wynik. I większość gości kopiuje treningi kulturystów dla siłaczy, a potem się dziwią, że mają rozwaloną postawę, bóle pleców i brak efektów. A prawda jest taka, że jeśli twoim celem jest estetyka, to nie musisz robić martwego ciągu, nie musisz robić przysiadów, nie musisz robić wyciskania żołnierskiego nad głowę i szczerze to nawet nie musisz robić ławy, jak nie lubisz, bo trening sylwetkowy nie równa się trening siłowy. Trening siłowy to jest zapas siły, zostawienie dużo powtórzeń w zapasie, bardzo długie przerwy, mało serii do upadku. A trening sylwetkowy to minimalnie krótsze przerwy, więcej kontroli nad tym, co robisz i trenowanie blisko upadku mięśniowego albo nawet do upadku mięśniowego. I co ja zalecam moim podopiecznym na początku? Żeby wszystkie serie robili do upadku mięśniowego. Dlaczego? Żeby nauczyli się trenować ciężko, a nie dużo i żeby każdy trening coś im wnosił. Żeby nie machać hantelkami bez celu i żeby po prostu nie zmarnować tego czasu, bo już tej godziny treningu nikt ci nie odda. Bo możesz mieć 40 lat, dwójkę dzieci i robotę Ale jeśli zrobisz 6 serii do totalnego upadku w 45 minut, to zrobisz więcej dla swojej sylwetki niż 23-latek, który spędza na siłce 2 godziny i gada z kumplami. Kolejna sprawa, czyli buduj mięśnie, a nie tylko spalaj tłuszcz, bo większość facetów po 30 zaczyna od redukcji. A ja powiem wprost, bez mięśni nie będzie efektu. Nie da się wyrzeźbić brzucha, którego jeszcze nie zbudowałeś. Bo wszyscy chcą zrzucić brzuch, ale nikt nie pyta, co pod nim jest. Jeśli nie masz mięśni brzucha, to nie ma co rzeźbić. Jeśli nie masz pleców, to nie ma co odkrywać. Jeśli nie masz barków, to zostaje wieszak na koszulki. Masz nadwagę? Redukuj. Masz lekką nadwagę? Lepiej ci wyjdzie rekompozycja. Jesteś początkujący? To możesz jednocześnie spalać tłuszcz i budować mięśnie na redukcji. Tylko jest jeden warunek. Trenuj ciężko, bo trening to jest najważniejszy bodziec, który daje ci efekty sylwetkowe. A nie trenuj jak większość gości po 30, czyli 3-4 serie po 12 powtórzeń, bez progresji, bez techniki i zero białka w diecie. Zrobiłem cały odcinek o tym, jak jeść, żeby nie być głodnym i nie tracić mięśni. Mega konkretny, jak dla dorosłego faceta. Jeśli chcesz go obejrzeć, to tu masz zakładkę. I nie trenuj jak influencer, tylko trenuj jak facet z życiem. Nie masz czasu na 6 posiłków, 2 godziny cardio i 10 supli dziennie, ja to wiem, więc nawet cię nie pytam. I to jest normalne, bo twój plan musi pasować do twojego życia, a nie do życia kulturysty. Bo to nie jest film na YouTubie, tylko to jest twoje życie. Praca, dzieci, stres i obowiązki. To wszystko ma znaczenie i się liczy. Bo wielu gości próbuje kopiować plan jakiegoś 23-latka, który mieszka z rodzicami, śpi 9 godzin dziennie, chodzi na siłkę 6 razy w tygodniu, a ty masz 35 lat, masz trójkę dzieci i pracujesz po 10 godzin dziennie. Nie oszukujmy się, dlatego plan musi być prosty, ale również skuteczny, czyli 2-3 treningi w tygodniu, 2-3 posiłki dziennie, trochę ruchu i trzymanie białka wysoko i dbanie o regenerację. I to tyle, tyle ci wystarczy, serio. Przykład? Jeden z moich podopiecznych zrzucił 10 kg w 12 tygodni, miał trójkę dzieci, pracował i pewnie nadal pracuje jako mecenas, trenował 2 razy w tygodniu, jadł 2000 kalorii i dał radę. Tu masz film o jego metamorfozie. Kolejna sprawa to zacznij od techniki ciężkiego, ale mądrego treningu, bo większość facetów stara się trenować ciężko, ale nie mądrze i bez techniki. Bo bierzesz więcej niż potrafisz, gibiesz się pod sztangą jak pingwin, a potem plecy bolą, barki bolą, coś mi strzeliło i 2 tygodnie przerwy. I to się nazywa ego lifting. Dźwigasz nie dla efektów, tylko żeby poklepać swoje ego. Kosztem tempa, kosztem techniki, kosztem zakresu ruchu, kosztem twoich stawów. A co zamiast tego? Opanuj technikę, ale nie trenuj też jak leszcz. Trenuj blisko upadku mięśniowego, czyli wybierz duży ciężar, około 70-80% ciężaru maksymalnego, rób od 6 do 10 powtórzeń I niech ostatnie naprawdę zwalniają, jakbyś włączył slow motion albo odpalił Matrixa. Scenę, gdzie gość omija naboje z pistoletu. Bo jeśli ostatnie 3 powtórzenia robisz z uśmiechem na twarzy, to to nie był trening, tylko to była rozgrzewka. I kolejna sprawa to nie kopiuj planu kulturysty, tylko stwórz swój własny system. Split sześciodniowy z forum z 2014 roku? Serio? Myślisz, że to zadziała? Ty potrzebujesz planu, który działa, a nie planu dla gościa, który ma 23 lata, zero obowiązków i sypia z kreatyną pod poduszką. Masz pracę, masz dzieci, masz życie? To musisz trenować jak facet z życiem, nie jak TikTokowy bóg klaty, który zarabia z tego, że świeci sylwetką w internecie. Lepsze rozwiązanie? Full body workout, czyli trening całego ciała. 2-3 treningi tygodniowo, krótkie, konkretne, całe ciało, zero kombinowania, maksimum efektów za minimum czasu. Bo FBW to jest boski system dla gościa, który ceni swój czas, ma rodzinę, chce wyglądać dobrze, a nie startować w zawodach. No bo wiesz, większość facetów myśli, że potrzebuje więcej. Więcej treningów, więcej cardio, więcej spalaczy, a prawda jest taka, że potrzebujesz lepszego planu i głowy na karku. I nie musisz trenować jak zawodowiec, nie musisz jeść z plastikowych pudełek, nie musisz rezygnować z życia, musisz tylko trenować mądrze, zrozumieć podstawy i mieć system, który pasuje do ciebie, a nie do twojego ego. Jeśli chcesz zobaczyć, jak to może wyglądać w praktyce, to zobacz historię Lecha. 10 kg w 12 tygodni, praca, dzieci i życie, zero ściemy. Kliknij tutaj, aby obejrzeć ten film. Jeśli czujesz, że czas to ogarnąć na serio, to zapisz się na rozmowę z linku pod filmem. Pogadamy, ustalimy plan i zaczniemy działać.